Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam Państwa na horoskop, czytanie na przyszły tydzień. To jest tydzień od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Dzisiaj zamiast trzech kart przygotowałam trzy kamienie, trzy wisiorki. I proszę sobie wybrać ten, który przyciąga najbardziej wzrok, który się najbardziej podoba. I przejdę za chwileczkę do czytania. Na początek jednak chciałam jak zwykle bardzo gorąco podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. Bardzo dziękuję Państwu, że dzielicie się ze mną swoimi przemyśleniami. I teraz przechodzę już do prezentacji wisiorków. To jest wisiorek numer 1, wisiorek numer 2 i wisiorek numer 3. 3 i 2 sobie tutaj odkładam. I już przechodzimy do czytania dla osób, które wybrały wisiorek numer 1. To jest przepiękny sardonyks. Tak nazywa się ten kamień, sardonyks. Co dla osób, które wybrały kamień wisiorek numer 1 na czas od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Ten przyszły tydzień może być dla Was początkiem czegoś nowego, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy takie dotyczące relacji, sprawy też uczuciowe. Jakiś etap w Waszym życiu, niekoniecznie tym uczuciowym, ale jakiś okres w Waszym życiu się kończy. To może dotyczyć spraw zawodowych, na przykład kończy Wam się umowa, bo była na czas określony lub to była jakaś umowa, zlecenie, czy jakaś inna terminowa umowa. To może być też jakiś taki czas, kiedy już jakieś kwestie tracą na znaczeniu i jakby siłą rzeczy przestają mieć dla Was znaczenie, przestają być dla Was interesujące, czy też nie zaprzątają już Waszej uwagi. I to, co mogę powiedzieć też na temat tego przyszłego tygodnia, to jest to, że od jakiejś kwestii trzeba się będzie mimo wszystko odciąć, bo nawet jeżeli jest to coś, jakiś koniec, który wynika z naturalnego biegu rzeczy, tak jak mówię, zakończenie jakiejś umowy, czy umowy najmu, czy też po prostu ktoś wyjeżdża dokądś i kontakt zostaje zerwany, czy zawieszony na jakiś czas, to tak czy siak może to spowodować swojego rodzaju jakieś przemyślenie, być może nawet czasami trudne. I dla niektórych z Was to może być taki czas, kiedy trzeba się będzie troszeczkę zastanowić nad tym, przemyśleć, jak rozpocząć ten kolejny etap życiowy w tym kolejnym tygodniu, który może jeszcze nie przynieść bardzo znaczących wydarzeń, ale może też skłaniać Was do tego, żeby starać się odciąć od tego czegoś, co już straciło na znaczeniu i zakończyło się. Odciąć również w znaczeniu takim mentalnym, czyli przestaję o tym myśleć, bo to już nie jest historia, w którą mogę być, czy chcę być zaangażowana, czy zaangażowany. Tutaj, jeżeli chodzi o sprawy takie zawodowe i finansowe, to będziecie w przyszłym tygodniu pracowali spokojnie. Tutaj nie ma jakichś sygnałów, które by mogły mówić o tym, że coś będzie się działo w sposób taki, który może wzbudzić Wasz niepokój, czy też może Was zaskoczyć. To będą codzienne obowiązki takie, które się po prostu wykonuje i które każdego dnia przybliżają do ulubionego dnia, czyli do piątku, czy dla innych soboty, czyli do końca tygodnia. I ten as kielichów, ja myślę, że tutaj on może zapowiadać właśnie jakiś początek nowego etapu, bo skoro coś się kończy, od czegoś już się uwalniamy, czy też odcinamy, albo też kończymy coś, to kiedy zamykają się jakieś drzwi, to pojawiają się możliwości w postaci otwarcia się nowych, kolejnych drzwi. I też ten Król Mieczy może oznaczać z jednej strony odcięcie się takie mentalne od przeszłości, ale również może oznaczać bardzo dobre pomysły. Może też oznaczać właśnie to, że w przyszłym tygodniu przyjdą do Was jakieś i myśli, i możliwości, i również, tak jak powiedziałam, pomysły, które będą dla Was takim początkiem czegoś, co będzie Wam sprawiało bardzo dużą radość. Dużą radość, duże zadowolenie. To niekoniecznie musi dotyczyć spraw zawodowych, to równie dobrze może dotyczyć spraw właśnie uczuciowych, że sobie coś uświadomicie i zanim wprowadzicie te swoje pomysły w czyn, dobrze jest, żebyście sobie to po prostu przemyślały i przemyśleli. Chodzi o to, żeby nie podejmować pochopnie jakichś decyzji, których później mogłybyście czy moglibyście żałować. Zapytam teraz karty wyroczni o radę, przesłanie dla Was na ten przyszły tydzień. Proszę o informację, radę, przesłanie dla osób, które wybrały kamień numer 1 na czas od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Ten przyszły tydzień może być właśnie takim tygodniem, kiedy zaczniecie myśleć o tym, żeby budować coś nowego, żeby coś nowego wzrastało w waszym życiu, bo jeżeli coś właśnie, tak jak powiedziałam, jakieś drzwi się zamykają, ale są nowe tendencje, są nowe możliwości, takie możliwości dotyczące tego, że poczujecie, że znowu wam się chce, że coś robić, że znowu macie jakieś <clears throat> pomysły i to jest też czas dobry do tego, żeby zacząć budować coś nowego. Tak jak powiedziałam, to jeszcze może nie dotyczyć tego przyszłego tygodnia, bo to może być Taki czas dopiero zastanawiania się czy planowania, ale idzie do Was coś nowego, co pozwoli Wam na nowo wzrosnąć, na nowo rozkwitnąć, rozwinąć skrzydła, poczuć się po prostu w nowym jakimś otoczeniu lub też w nowej relacji i to będzie dla Was bardzo, bardzo korzystne. Zapraszam teraz osoby, które wybrały kamień numer 2, to jest zoisyt. Zobaczymy, co dla Was z drogi dwójki. Tutaj powie tarot, o czym Wam powie tarot, jakie energie przyniesie na ten przyszły tydzień od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Ten przyszły tydzień może być dla Was takim tygodniem, w którym doświadczycie jakiegoś spełnienia. I to może wynikać z tego, że już jakieś ziarno zostało wcześniej zasiane, jakieś pomysły wcześniej zaczęliście czy zaczęłyście realizować. Wszechświat bardzo mocno będzie Wam sprzyjał w tym przyszłym tygodniu. Zarówno prowadzenie ze strony źródła, ze strony wszechświata, przewodników duchowych, ale również intuicja, którą będziecie bardzo mocno odczuwać, spowoduje, że to, do czego będziecie dążyć w tym przyszłym tygodniu, to będzie zwieńczenie jakiegoś większego projektu. Dla niektórych z Was to może być osiągnięcie na przykład jakiegoś sukcesu, na który pracujecie już dosyć długo. Dla innych z Was to może być podjęcie jakiejś bardzo dobrej pracy. Jeszcze dla kogoś innego to może być utrwalenie związku, w którym jesteście, lub też ugruntowanie się w przekonaniu na temat tego, że ta druga osoba jest z Wami w relacji, chce w tej relacji z Wami być. To jest też taki czas, ten przyszły tydzień, kiedy z jednej strony będziecie skoncentrowane i skoncentrowani na działaniu, ale to też może być dla niektórych z Was czasem dobrych wiadomości. I te dobre wiadomości mogą właśnie dotyczyć tego czegoś, co może być dla Was spełnieniem. Z drugiej strony tutaj będziecie wykonywać swoje obowiązki i działać zgodnie ze zwyczajową rutyną, ze zwyczajowym planem, tak jak zazwyczaj macie to w zwyczaju robić. Natomiast może być też tak, że wobec tego, co będzie do Was przychodziło w tym przyszłym tygodniu, Wy będziecie prezentować taką postawę chłodnego obserwatora, kogoś, kto niby nie angażuje się specjalnie, nie ekscytuje tym, co do niego przychodzi, ale tak naprawdę to w głębi serca, w głębi duszy będziecie bardzo, bardzo zadowolone i zadowoleni z tego, co przyszły tydzień Wam przyniesie. Może też być tak, że przynajmniej dla niektórych z Was, że ten przyszły tydzień zaowocuje jakimś takim wydarzeniem, które będzie takim darem od losu, powiedziałabym. I to może dotyczyć każdej sfery Waszego życia, ale może to być dla Was czymś takim zupełnie zaskakującym nawet. Tak więc wszystko tutaj wskazuje dla Was, drogie dwójki, że ten przyszły tydzień będzie tygodniem z jednej strony pełnym dobrych wydarzeń, z drugiej strony takim tygodniem, gdzie niby wszystko będzie tak, jak zwykle przebiegało, ale jednak przyjdzie element być może zaskoczenia, ale to będzie element bardzo przyjemnego zaskoczenia i takiego poczucia, że Wasze marzenia po prostu zostaną spełnione. Zapytam jeszcze kart wyroczni o radę, przesłanie na ten przyszły tydzień. Proszę o radę, przesłanie do dwójek na tydzień od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Rada, przesłanie dla dwójek.
Będziecie działać. Będziecie działać i rzeczywiście możecie być bardzo mocno skoncentrowani na jakichś takich działaniach, które będą wymagały waszej bardzo dużej energii, ale to będzie takie bardzo radosne działanie. Takie radosne działanie związane właśnie z tym, że tak jak powiedziałam, wszechświat będzie nad wami czuwał i przyniesie wam bardzo dobrą nagrodę albo w postaci tego, co już sobie wcześniej wypracowałyście czy wypracowaliście, albo też w postaci czegoś takiego w rodzaju gwiazdki z nieba, która się zdarza raz na, <laughs> nie tak często, raz na jakiś czas po prostu. Ale to będzie naprawdę bardzo energetyczny, bardzo dobry dla Was czas ten przyszły tydzień. Zapraszam teraz osoby, które wybrały kamień numer 3, czyli lapis lazuli. I zobaczymy, jakie energie tutaj Wam tarot pokaże na ten przyszły tydzień. Co do Was może przyjść, drogie trójki. Proszę o informację na przyszły tydzień, czyli od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku dla osób, które wybrały kamień numer 3. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I zobaczmy, co ten tydzień może Wam przynieść ciekawego. Mocne, fajne energie tutaj macie. Na pewno to będzie taki tydzień, w którym poczujecie bardzo wyraźnie, że wkraczacie w jakiś nowy etap w swoim życiu. I to będzie taki etap, w którym też będziecie mieć takie przekonanie dotyczące tego, że to jest wasz czas. Będziecie mogły i będziecie mogli od tego przyszłego tygodnia podążać w takim kierunku, w którym chcecie podążać. Być może marzyłyście, marzyliście o tym wcześniej, ale ten kierunek będzie bardzo wyraźnie zarysowany i podejdziecie do tego z taką bardzo dużą świeżością, z taką też bardzo dużą umiejętnością wybierania nowych pomysłów i Może to być czas taki, który na tych pomysłach właściwie się zakończy, bo ten przyszły tydzień to jest tygodniem możliwości, które do Was przychodzą. Nie wszystko tutaj dla Was będzie się realizowało na przestrzeni tego przyszłego tygodnia. Raczej powiedziałabym, i te karty na to wskazują, że te cele i te możliwości, i te pomysły, które będziecie mogły i mogli realizować, to nie będzie kwestia przyszłego tygodnia, tylko kolejnych tygodni. A więc to będzie taki zaczyn, tydzień takiego zaczynu. I to może dotyczyć takiej sfery chociażby jak sfera zawodowa. I tutaj myślę, że dla wielu z Was to może być taki tydzień, który bardzo mocno może zaważyć na Waszej przyszłej karierze. To może być związane z jakąś nową pracą, która albo się rozpocznie w lutym, albo dostaniecie szansę, żeby o tę pracę postarać się wkrótce. Ale tu może być tak, że nie będzie jeszcze umowy, nie będzie jeszcze finalizacji tego. To może być dopiero w sferze kierunków, planów, które są do zrealizowania. Ale na pewno tutaj dużą rolę będzie odgrywało to, w jaki sposób będziecie umiały i umieli pokazać siebie otoczeniu. Właśnie wydobyć z siebie to wszystko, co jest waszym, może nie jedynym, bo nie tylko jednym, ale może macie wiele atutów, wiele mocnych stron, które warto światu sygnalizować. Nie bać się tego, nie przejmować się tym, jak to zostanie odebrane, po prostu pokazywać to, co macie najlepszego. Jeżeli chodzi o takie sprawy codzienne, bo to są takie plany, powiedziałabym, które się rozpoczną, realizacja tych planów rozpocznie się w tym przyszłym tygodniu, ale ich realizacja będzie trwała jakiś czas. Natomiast w tym przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o takie sprawy życiowe, ale też i zawodowe, to będzie taki czas, że z jednej strony trzeba się będzie wykazać właśnie cierpliwością, ale z drugiej strony jakieś małe sukcesy już do Was przyjdą. Już będziecie cieszyć się z czegoś, co możliwe, że nie będzie dotyczyło bezpośrednio tych nowości, które przed Wami tutaj stoją, ale może to będzie dotyczyło tego, co wypracowałyście czy wypracowaliście sobie w poprzednim czasie. Natomiast jeżeli chodzi o takie większe sukcesy, czy o większe takie możliwości, to tutaj trzeba się będzie wykazać cierpliwością, bo Wy jesteście dopiero w tym przyszłym tygodniu na etapie kogoś, kto pokazuje światu to, co ma najlepszego. Ale ten świat jeszcze nie do końca w ciągu tygodnia będzie w stanie to dostrzec, docenić i wynagrodzić. Więc tutaj ta cierpliwość będzie Wam potrzebna. Ale idzie do Was nowe i to będą jakieś naprawdę duże, znaczące zmiany. Spytam teraz dla Was o radę, przesłanie od kart wyroczni na czas od 31 stycznia do 6 lutego 2022 roku. Co dla trójek? Rada, przesłanie dla trójek. Co tutaj karty wyroczni mogą Wam powiedzieć? No właśnie, tutaj jest taka rada, żebyś umiała pokazać światu pełen blask, zaczęła pokazywać pełen blask tego, co potrafisz, w czym jesteś dobra, co jest Twoim atutem, co jest Twoim ogromnym plusem, tą Twoją taką właśnie wręcz magnetyczną siłą przyciągania innych do siebie. Ale ten przyszły tydzień to nie będzie, to będzie dopiero początek, bo to nie będzie już ułożenie całej układanki. Na ułożenie całej układanki ty będziesz jeszcze musiała i musiał poczekać, bo tutaj muszą zajść różnego rodzaju powiązania, wydarzenia, które będą toczyły się w swoim rytmie, w swoim tempie, ale możesz być pewna, możesz być pewien, że jeżeli odpowiednio postarasz się i odpowiednio pokażesz się w tej nowej odsłonie, to sukces do Ciebie przyjdzie. Czego ja Tobie, droga trójko, serdecznie życzę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życząc miłego, owocnego tygodnia.